Cześć, dzisiaj odcinek na temat skutecznych zdjęć reklamowych, jak je zrobić, jak one powinny wyglądać, żeby właśnie były one skuteczne i sprzedawały. Celem takiego zdjęcia jest zatrzymanie uwagi odbiorcy, dlatego cechą dobrych zdjęć no to właśnie muszą być powiązane z grupą docelową, musi być uśmiech, bo algorytm Facebooka pcha bardzo mocno zdjęcia z uśmiechami, z pozytywną energią, z pozytywnymi emocjami, w ogóle z różnymi emocjami. Jak są emocje, w szczególności pozytywne, to bardzo pcha to, ale jak widać też i negatywne, to też ludzie na to bardzo reagują, na każdy rodzaj widocznej emocji, więc warto walczyć tymi emocjami o uwagę klienta, uwagę odbiorcy tak naprawdę. Druga sprawa, albo tak naprawdę to trzecia, dobra jakość tych zdjęć, bo w dzisiejszych czasach no, każdy telefon tak naprawdę robi już dobrej jakości zdjęcia, no ale niektórzy nie wymieniają telefonów i mają telefony sprzed 5-6 lat, no to jest jakość za słaba tych zdjęć, więc warto tutaj zadbać o dobrą jakość zdjęć, żeby te zdjęcia były dobre, no, w dobrych, ładnych kolorach, kontrastowe, nierozmazane i po prostu żeby no, było dobrej jakości to zdjęcie. Nie pod światło, przeczyszczony obiektyw, warto to pamiętać, tutaj przeczyścić sobie obiektyw i żeby to było naprawdę fajne zdjęcie jakościowe. Następna rzecz, czyli zazwyczaj jeśli chodzi o zdjęcia trenerów i pod kampanię, pod treningi personalne, najlepiej zadziałają zdjęcia z trenerem plus podopiecznym podczas treningu, które nie przypominają typowo reklamy. I te wszystkie zdjęcia warto robić sobie od przodu, żeby były widoczne twarze i właśnie te emocje, o których wcześniej wspominałem, bo zdjęcia od tyłu no nie oddają tego, nie działają generalnie. Zdjęcia plecami, no nie jest to fajne, bardzo słabo działa, no może w mniejszych miastach zadziała, ale najlepiej zadziałają zdjęcia od przodu, tak żeby były widoczne twarze. Na końcu pokażę, jakie w ogóle zdjęcia to są i o co mi dokładnie chodzi. Przetestować warto również wiele różnych zdjęć, więc trzeba zrobić kilka różnych zdjęć w różnych assetach z tą samą treścią reklamową, bo tak naprawdę to te zdjęcia właśnie przyciągają uwagę, więc w reklamie warto testować różnych wiele zdjęć, aby zauważyć właśnie, na co reaguje taka grupa docelowa. Tak naprawdę najlepsze zdjęcia, które zostały wykonane, to zostały wykonane smartfonem, telefonem, więc nie ma potrzeby mieć lepszego sprzętu typu aparat i nie ma potrzeby też robić jakichś większych kampanii reklamowych. Znaczy pod większe kampanie reklamowych to może być i fotograf, ale przy takich kampaniach jak robimy pod pozyskiwanie klientów na treningi personalne, nie ma potrzeby zatrudniania dodatkowo fotografa. Warto mieć po prostu jakiegoś znajomego, który by ci mógł zrobić te zdjęcia z klientem i się umówić na taką krótką sesję, nie?
Jeśli chodzi o później edycję, to można sobie użyć jakichś tam filtrów, ale nie jakoś dużo, żeby podbić lekko kolory. Nie ma potrzeby używania masy filtrów. No i dobrym pomysłem jest połączenie co najmniej dwóch zdjęć w jednym obrazie, czyli zrobienie takiego kolażu. Można na nim dodać napisy, ale też nie zawsze. Warto przetestować różne możliwości. Więc tutaj raz z napisami, raz bez napisów, 2, 3 zdjęcia w kolażu, jedno zdjęcie z napisami. Jest dużo wiele opcji, które można testować i sprawdzać, które oddają w reklamach. Pamiętaj również, że wszystko, co umieszczasz w reklamie, musi być powiązane z Twoim rynkiem docelowym, czyli z Twoją grupą odbiorców, więc to, co trafia do Twoich klientów, musi też z nimi rezonować, czyli powiedzmy, to są te bóle, czyli chcą schudnąć, no to warto sobie to dodać w reklamie, że nie wiem, chcesz schudnąć 5-10 kg, utrzymać zdrową sylwetkę i być sprawnym, no to to jest warte do dodania w reklamie. Jakieś takie pytania odnośnie bóli. Celem tego zdjęcia jest zatrzymanie uwagi oraz scrollowania przez użytkownika, więc warte są też zdjęcia trochę kontrowersyjne, zatrzymujące uwagę. I też nie rób zdjęć na jakieś tle super samochodów, domu, jakichś wielkich i tego typu rzeczy, bo to taki budzi hejt i też no niby jest kontrowersyjne, ale generalnie kojarzy się trochę ze skamem i z rzeczami skamerskimi, więc warto tego nie robić jednak i robić takie normalne zdjęcia. Częste błędy, na które łapię klientów swoich, no to zdjęcia, które nie łapią w ogóle uwagi. Są po prostu nudne, nie ma w nich emocji, są tyłem, praktycznie nic nie widać na nich. Zdjęcie zupełnie niepowiązane z grupą docelową, czyli zdjęcie na przykład, nie wiem, zdjęcie domu, a szukamy klientów na trening personalny. To jest bez sensu, to w ogóle też nie złapie uwagi do odpowiedniej grupy docelowej. No i braku testowania zdjęciu. Tak naprawdę w ogóle testowanie masy zdjęć w jednym adsecie to też jest marnowanie grafik, bo Facebook sam wybierze, które zdjęcie zadziała dobrze, a często wybiera błędnie. Po statystykach ewidentnie widać, że to zdjęcie nie działa, więc tutaj w każdym adsecie można maksymalnie 2-3 zdjęcia dodać, żeby to fajnie działało i żeby można było to dobrze przetestować. No i zbyt dużo tekstu na zdjęciu. To też jest kluczowa kwestia, że jeżeli dasz za dużo tekstu na zdjęciu, to ludzie się poczują przytłoczeni i też bez sensu. Niska jakość i ostrość, no to wiadomo, że to chodzi o dobrą jakość zdjęcia. No i brak pozytywnych emocji, brak w ogóle żadnych emocji na zdjęciu, to też jest słabe. Tutaj widać uśmiech zadowolony dziewczyny, widać na zdjęciu emocje. Tu tak samo dziewczyna jest zadowolona, takie przykładowe zdjęcia też pokazuję, chłopaki zadowoleni, to też tu jak najbardziej zadziała.
Tutaj trener jak najbardziej. To są takie zdjęcia typowo nie z treningów, nie? To są takie zdjęcia, które widać w tle, że jest siłownia. Tutaj też widać sprzęt treningowy, maty, więc wiadomo, o co chodzi, ale warto przemyśleć to, żeby nie tylko były te zdjęcia typowo treningowe, ale również tego typu. To zdjęcie również zadziałało, bo jest pozytywna emocja. Tutaj są zdjęcia już bardziej treningowe z klientem. Trenerka też zadowolona, klientka bardzo zadowolona, trenuje. Tak samo tutaj sama klientka też to jest jak najbardziej fajne zdjęcie i też bardzo dobrze zadziałało. No i tutaj trenerka z klientką i też emocje są od przodu, wszystko fajnie działa. To zdjęcie jest o tyle specyficzne, że zwraca na siebie uwagę, bo jest w garniturze. Osoba w garniturze trenuje na siłowni. Bardzo przyciągnęło to uwagę i fajnie działa to zdjęcie. I tak samo i to, osoba w koszuli jest na treningu, spotkanie biznesowe. To tutaj grupa docelowa jako przedsiębiorcy działało świetnie i działały te dwa. No te dwa tutaj w reklamie zadziałały, mają bardzo dużo zainteresowanie, wzbudzają. Nie mówię tutaj o typowo kontaktach, ale tutaj bardzo dobre zainteresowanie wzbudzało to zdjęcie, więc na pewno trzeba je wykorzystać jak najlepiej. I tak wyglądają te zdjęcia. Warto sobie tutaj zajrzeć i się wzorować na tego typu zdjęciach i sprzedawać. Więc powodzenia w sprzedaży. Mam nadzieję, że wszystkie informacje i sprzedawać. Więc powodzenia w sprzedaży. Mam nadzieję, że wszystkie zawarte informacje są dla Ciebie jasne. Jeżeli nie, znajdziesz mnie na Instagramie, Damian Maluga. Możesz do mnie napisać, zapytać się co i jak. A jeżeli Ci się podobał ten film, to warto zaobserwować mój profil, zasubskrybować, bo będzie coraz więcej tego typu materiałów, jak prowadzić kampanie reklamowe. No i pamiętaj, Instagram, tam najwięcej się udzielam i jest najwięcej darmowych treści. Warto tam wbić. Pozostawiam link w opisie.